Zgłoszenia swoje kierujcie na nasz adres, specjalnie utworzone konto mailowe, jednym ciągiem bez polskich znaków. Andrzej nie powiedział jeszcze ostatniego słowa, małpa, jego żona nie powiedziała pierwszego, kropka com, kropka nach Hause Kinder machen. Ale zanim wy nam wyślecie swoje, to my wam przedstawimy nasze propozycje, komu dać złoty, me, przepraszam, złoty medal zasługi Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję, proszę usiąść. Dla faceta spod T V N-u, który miał baner z napisem T V N kłamie. Krzyż zasługi złoty za patriotyczną ortografię alternatywną. Dla bohaterskiej pracownicy Poczty Polskiej, która musiała sprzedawać książkę, której nikt nie chciał kupować. Złoty Krzyż Zasługi. Cześć jej poświęceniu.
A myśmy chodzili z kumplami na pocztę i żeśmy e, tą książkę stawiali między zniczami, taka promocja, żeby była. I ten, i tylko że ktoś potem na szybie dopisał szprejem: kup książkę, a umrzesz szybciej.
I jeszcze dwa brązowe krzyże dla instruktora narciarstwa i dla mechanika e, skutera wodnego. A, przepraszam, jeszcze jest srebrny, srebrny krzyż zasługi dla Janusza z Twittera, który codziennie pisze brawo, panie prezydencie.